Witam, nazywam się Casimiro, jestem endokrynologiem od kilku lat i w tym filmie wideo powiem Ci, czy glukofin jest dobry i czy naprawdę działa. Zostań więc do końca tego filmu, w którym powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym leku i czy faktycznie warto go kupić. Glukofin to w 100% naturalny suplement diety, który reguluje poziom cukru we krwi i uratował życie tysiącom ludzi, chroniąc ich przed ślepotą, otyłością, amputacją kończyn dolnych, niewydolnością nerek, zawałem serca, udarem mózgu i innymi nieodwracalnymi skutkami cukrzycy. Każdego dnia w mojej praktyce przyjmuję setki pacjentów. Powody, dla których 90% tych pacjentów przychodzi do mojej kliniki, to suchość w ustach i ciągłe pragnienie, chroniczne zmęczenie, częste oddawanie moczu, swędzenie i słaba regeneracja skóry, wśród wielu innych nieprzyjemnych objawów spowodowanych cukrzycą, chorobą, która dotyka 371 milionów ludzi na całym świecie. Według Światowej Organizacji Zdrowia każdego roku na świecie z powodu cukrzycy umiera około 2 milionów osób. Z tego powodu niezwykle ważne jest rozpoczęcie leczenia w odpowiednim czasie. W oparciu o te dane polecam moim pacjentom glukofin, ponieważ jest to suplement, który jest uważany za lek numer 1 na cukrzycę. Pomaga obniżyć poziom cukru i wchłanianie insuliny, pomaga zapobiegać hipoglikemii oraz wzmacnia układ odpornościowy i umożliwia normalizację metabolizmu. Glukofin jest zatwierdzony przez wiodących europejskich endokrynologów. Suplement umożliwia utratę wagi poprzez neutralizację najczęstszej przyczyny choroby, otyłości. Ponadto produkt może zmniejszać apetyt na cukier poprzez ukierunkowanie na wrażliwe na smak obszary języka, które reagują na cukier. W ciągu 10 lat badań klinicznych preparatu wykazano, że u 75% badanych osób poziom cukru we krwi uległ normalizacji. Po zażyciu glukofin jakość życia znacznie wzrasta i będziesz miał znacznie więcej czasu, aby cieszyć się rodziną i spełniać wszystkie swoje marzenia, których jeszcze nie byłeś w stanie osiągnąć. Ale bądź bardzo ostrożny. Tylko oryginalny glukofin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do pojawienia się wielu podróbek. Jest tylko jedno oficjalne miejsce, w którym glukofin jest sprzedawany i jest to oficjalna strona internetowa. Należy więc uważać, gdzie można go kupić. Podrobione produkty, oprócz tego, że nie działają i powodują utratę pieniędzy, mogą również zagrażać zdrowiu. Aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej ze zniżką w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Wystarczy kliknąć na link, a zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę producenta, abyś mógł można złożyć zamówienie.
Wystarczy wypełnić formularz z imieniem i nazwiskiem oraz poprawnym numerem telefonu i czekać na telefon od przedstawiciela, który wspólnie z Tobą zdecyduje, ile zamówić. Jeśli nie odbierzesz telefonu, zamówienie nie zostanie złożone i zostaniesz bez produktu. Dlatego, gdy zadzwoni przedstawiciel, należy odebrać połączenie. Produkt dotrze do Twojego domu w ciągu zaledwie kilku dni, a zapłacisz dopiero po jego otrzymaniu. Producent ufa transformacji Glukofin tak bardzo, że udzielił 365-dniowej gwarancji. Jeśli z jakiegoś powodu nie spodobają Ci się rezultaty, jeśli produkt nie zadziała, możesz poprosić o zwrot pieniędzy bez żadnego ryzyka. Tymczasem popyt na ten suplement wzrósł w ostatnich dniach. Klienci składają nowe zamówienia w szybkim tempie po tym, jak zobaczyli transformację z Glukofin w ciągu pierwszych kilku tygodni. Wieść niesie, że wreszcie istnieje sposób na zminimalizowanie negatywnych skutków cukrzycy i życie pełnią życia. Powinieneś więc działać szybko i kupić go, zanim skończą się zapasy. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Życzę Ci wspaniałego leczenia i niezwykłych rezultatów z Glukofin, tak jak wielu pacjentów, którzy stosują ten produkt. Do zobaczenia następnym razem.